Marek Łakowski, dzień dobry Państwu. Można powiedzieć koniec świata. Młoda prawica, młoda lewica i demokraci mówią jednym głosem. Dzisiaj gościem w studiu jest pan Jakub Bitner z Młodej Prawicy. Dzień dobry, panie Jakubie.
Dzień dobry.
Może nie koniec świata, ale można powiedzieć, że początek nowego świata. Jak się udało wam porozumieć?
Wydaje mi się, że jeśli chodzi o możliwości porozumienia się, są one dużo prostsze na takiej platformie młodzieżowej, a co dopiero samorządowej, bo jednak im wyżej, tym o to trudniej.
Mhm. Mhm. Czyli rozumiem, że tu łatwiej wam się porozumieć.
Ciężko przykład skóry. Oczywiście.
Tak zapytam, czy czasami gdzieś się tam umawiacie na jakiś procentowy drinek czy coś, żeby porozmawiać, tak? Czujecie się jako, może nie jak przyjac- przyjaciele, ale załóżmy jako koledzy.
Um, no ja niestety nie miałem takiej okazji, ponieważ tak średnio wiedziałem, kto lokalnie działa, nawet zwykłe.
Mhm. Ale dobrze, że pan mówi niestety, to tak jakby pan trochę żałował. Dobrze, mówimy dzisiaj, szanowni państwo, o tym, że konkretnie co, jak żeście doszli do porozumienia, czego dotyczy to porozumienia?
A porozumienie dotyczy utworzenia strefy, gdzie można legalnie spożywać e, trunki alkoholowe em, w parku Lisiniec.
Mhm. No i pan uważa, to, to jest w Parku Lisinieckim, tak?
Tak.
Chociaż tam ktoś mówił z, z gości na konferencji, że jeszcze myślicie o innych strefach. Gdzie takie strefy mogłyby powstać jeszcze?
E, potencjałem mogą być na przykład przyszłe bulwary nad Wartą.
Mhm, rozumiem.
Przynajmniej to jest taka moja opinia.
I tam młodzi ludzie mogliby sobie spożywać alkohol do osiemnastu procent.
Tak.
A jak młodzi ludzie, proszę powiedzieć?
Ogólnie e, tu pozwolę sobie nawiązać do statystyk, że od końca czerwca tego roku do pierwszego sierpnia zarejestrowano sto osiemdziesiąt dziewięć wykroczeń w Parku Lisinieckim i skończyło się to pięćdziesięcioma dwoma mandatami.
Mhm. Mhm. I macie dość płacenia do budżetu państwa, po prostu chcecie, żeby to była wolna strefa.
Informa- No,
Ale ja chciałem zapytać, yy, yy, czy jak państwo patrzycie na to, no bo ja sobie nie wyobrażam. Idę z dzieckiem, tak, a wcześniej jeszcze pana pytałem, yy, w jak młodym wieku można tam spożywać ten alkohol. To jest szesnaście lat, osiemnaście lat, jak to wygląda?
oczywiście, że osiemnaście zgodnie z prawem.
Aha, czyli chodzi o, tego, o te osoby, które chciałyby napić się, załóżmy, piwa nad wodą gdzieś, tak?
Tak. I mhm.
Tak można powiedzieć?
Ale są w wieku legalnego spożycia, ponieważ sprzeciwiamy się spożywaniu alkoholu przez nieletnich.
Oczywiście. Mhm. Dobrze, to ja wytaczam ciężkie armaty i teraz mówię, siedzę z dzieckiem, no ja osobiście jako ojciec, no nie chciałbym, żeby ktoś obok y, spożywał piwo, tutaj jakieś wino, no bo to do osiemnastu procent, tak? No bo to chyba dla dziecka nie jest najlepszy przykład. Jak pan patrzy na to?
I tak już w ramach Parku Lisinieckiego znajduje się tam restauracja, w której spożywanie napojów alkoholowych jest w pełni dozwolone, ponieważ to...
Ale tam, w restauracji, tam na tym obszarze, tak?
Tak. Tak.
No ale no jeżeli będzie ta strefa wolna, yy, że tak powiem, że można legalnie spożywać alkohol, to rozumiem, że to będzie i na piaseczku, i gdzieś tam na trawce można się napić i żaden policjant nie będzie mógł się przyczepić, ewentualnie tylko sprawdzić dowód osobisty, tak, czy ktoś ma ukończone osiemnaście lat.
Jeszcze jest e, jedna rzecz, której policja tam mogłaby doglądać, mianowicie sposobu spożywania, bo co innego dotrzymywanie tak zwanej kultury picia, czyli po prostu e, niezachowywanie się w sposób e, godny co najmniej potępienia, no a w razie czego to nawet odpowiedzialności, nawet karnej, jeżeli by doszło do incydentów.
Mhm. Mhm. Do incydentów, dobrze, no ale załóżmy, ktoś ma mocną głowę, to co, cztery, pięć piw może tam wypić, pana zdaniem, jak to wygląda?
Tak.
Bo pan, rozumiem, mówi o kulturze, że załóżmy jedno piwko i starczy, ale to wie pan, jedno piwko, a potem zaczyna być dobry humor, jeszcze by człowiek się napił, tak?
Znaczy, ja sprawdzałem, jak wygląda odległość sklepów ogólnie tam w okolicach Parku Lisinieckiego i powiem szczerze, że aż tak blisko nie ma, więc tu nawet dochodzi trudność doniesienia aż tak dużej ilości.
Mhm. No co pan opowiada? Czterech piw by pan w plecaku nie przyniósł? Ugiąłby się pan pod tym ciężarem?
No, w moim wypadku to wiadomo, ale sprawa ma się tak, że wszystko jest kwestią zachowania kultury, bo mhm. co by się nie działo w przypadku, jeżeli ktoś by zaczął prowadzić do tych incydentów, to jednak mhm. policja musi zaingerować.
No siedzi pan w parku z dzieckiem, załóżmy, tak? Opala się. No i dziecko patrzy, tatusiu, tutaj piją, tam piją, a ty nic się nie napijesz. Tak. Nie wiem, czy to dobry przykład, czy rzeczywiście w takich miejscach powinno się spożywać alkohol. To jest miejsce publiczne. Dzisiaj w miejscach publicznych nie wolno spożywać alkoholu.
Aczkolwiek, aczkolwiek takie strefy występują.
Państwo chcecie taką strefę zrobić.
Na przykład w Warszawie są to bulwary wiślane, do czego wcześniej nawiązywałem.
Mhm.
W Poznaniu to są okolice nad Wartą, a we Wrocławiu znajduje się aż takich stref sześć.
Mhm.
I należy do nich na przykład Wyspa Słodowa, dwa parki i trzy lasy.
Mhm. No tak, ale y, sprawdzał pan, czy tam dochodzi często do bur, czy tam nie ma nadużycia tego alkoholu za dużo i potem policja ma kłopoty, musi interweniować?
Z mojej wiedzy wynika, że to nie jest aż taki problem. Poza tym mhm. jeszcze warto spojrzeć na to z innej strony, ponieważ mamy zakaz, który jest zbyt nagminnie łamany, a możemy Pochylić się nad tym zakazem, rozważyć w pełni jego sensowność.
A po co, proszę powiedzieć? Jest zakaz spożywania alkoholu w miejscach publicznych. I dlaczego to teraz łamać? Dlaczego to zmieniać?
Załóżmy, że jest możliwa w przypadku Parku Lisinieckiego nawet tragedia, jeżeli ktoś spożyje alkohol i będzie w takim stanie, że na przykład wystraszy się policji, bo ogólnie do tej pory to zdarzało się, że po krzakach się kryli.
Mhm.
A może nawet dojść właśnie do tragedii, jaką by było to, że ktoś ucieknie do wody.
Mhm.
I to może być gorsze, a tu w najgorszym wypadku skończy na izbie wytrzeźwień, jeżeli będzie w stanie skrajnego upojenia.
A nie boi się pan, że policja powie, no tak, skoro tam będzie można spożywać alkohol, no to my tam od czasu do czasu tylko zajrzymy. I ktoś po alkoholu, po jednej, po dwóch butelkach skoczy do wody, a słyszał pan, ile jest utonięć. Chyba połowa utonięć to jest właśnie przez alkohol. Nie boicie się państwo tego, że no w Parku Lisinieckim, gdzie jest dużo wody, że może dochodzić częściej właśnie do tragedii i to w zasadzie legalnie, tak? Bo tam można będzie ewentualnie spożywać ten alkohol.
Gdyby się tak miało dziać, to prawda jest taka, że no, wydaje mi się, że nie powinno to stanowić takiego problemu, ponieważ już ktoś e, upojony alkoholem może wyjść z samej e, tamtejszej restauracji, która jest tamtejszym monopolistą na alkohol.
Mhm.
I scenariusz może być ten sam. Różnica jest taka prawdopodobnie, kto zarobi na tym spożyciu alkoholu.
No właśnie, chcecie, chcecie trochę ten y, oskubać skarb państwa, bo, bo wiadomo, że młodzi policjanci przede wszystkim wykazując się w pracy nakładają dużo mandatów, tak? I w tym momencie tam, gdzie było dużo tych mandatów, teraz niestety nie będzie tych mandatów. Jak ci młodzi policjanci mają się wykazać? No bo to jest dla nich najlepsze, y, najlepszy dowód, proszę bardzo szefie, tu jest mandat, tu jest mandat, tu złapaliśmy złoczyńcę, tam złapaliśmy, ktoś spożywał alkohol.
Moim zdaniem służba nie wiąże się z byciem aż tak nadgorliwym, ponieważ nadgorliwość prowadzi do nadużyć. Mhm. I tu spotykałem się nieraz z historiami ludzi, którzy po prostu po spożyciu jednego piwa w stanie, to nawet nie było tak zwane, popularnie nazywane mhm. podchmielenie, byli zatrzymywani i nieraz nawet uderzeni. Tu bardziej chodzi o misję policjanta, który miałby doglądać tego i dbać o bezpieczeństwo ludzi tam przebywających.
Dobrze, to niech pan podpowie temu młodemu policjantowi, jak powinien się zachować, jeżeli widzi, że leży młody człowiek, no prawdopodobnie w stanie upojenia alkoholowego, żadnych awantur nie wszczyna, leży na tym kocyku, yy, prawdopodobnie czeka, aż yy, otrzeźwieje i, i co? Powinien go zabrać, nie powinien go zabrać, czy powinien go zostawić, bo w zasadzie przecież on nic złego nie robi, leży sobie.
Pierwszą rzecz, jaką policjant powinien wykonać, to sprawdzenie czynności życiowych, czy na pewno ten człowiek oddycha, bo jak ktoś...
Mhm. No oddycha i mówi takim łamanym głosem, tak, no, wszystko jest dobrze. I co dalej?
To moim zdaniem tu powinien się e, powołać w swoich działaniach na instrukcje przełożonych i pełnię przepisów.
Mhm. No sprytnie tam pan to obszedł. Dobrze, to już nie męczymy pana o, o, o ten alkohol. Chcę dowiedzieć się, jak żeście doszli do tego porozumienia? Tak przypadkowo spotkaliście się? Jak, jak, wy, jak rodził się ten plan, żeby y, spróbować... No, lewica nie kocha się z prawicą, demokraci tu z boku jeszcze, jako przyzwoitka, przepraszam za to określenie. I, i w tym momencie doszliście do porozumienia. Jakie były kulisy tego?
Może najpierw e, powołam się e, na historię tej inicjatywy, która nie jest wcale nowa w Częstochowie, ponieważ e, Mateusz Szymanek, e, nasz obecny e, przewodniczący naszego oddziału Młodej Prawicy, trzy lata temu już e, rozpoczynał tę inicjatywę, jak dobrze pamiętam, to poprzez e, petycję.
Mhm. Z jakim skutkiem?
Bardzo negatywne i był oskarżony, że chce doprowadzić do potopienia ludzi i rozpijania młodzieży, gdzie na pewno w stu procentach sprzeciwiamy się spożywaniu alkoholu przez nieletnich.
Mhm. Nieletni, bo osiemnaście lat skończone, to już nie młodzież. Rozumiem.
Aczkolwiek e, też sprzeciwiamy się niezdrowemu spożywaniu alkoholu i patologicznym zachowaniom.
Mhm. Ale wie pan, to już będzie trudno wytłumaczyć. Jak jest zezwolenie, to dlaczego mam się, co za różnica, czy napije się jedno piwko, czy dwa wina, czy, czy pięć piw. No. Wtedy nikt nie zabroni, bo tam nie będzie ograniczenia, że w takiej strefie tylko można jedną butelkę przynieść, załóżmy, czy zakupić.
Moim zdaniem to jest kwestia mocno indywidualna i niezależna nawet od prawa i prawo nie potrafi przewidzieć tutaj nawet widełek skutecznych.
Mhm. Mhm.
I tu właśnie jest zadanie dla policji, żeby zamiast skupiać się na wyłapywaniu ludzi i wypisywaniu mandatów, doglądała porządku w tym miejscu.
Dobrze, ale wróćmy do tej genezy. Jak udało wam się porozumieć? Prawica, lewica, demokraci?
Tak jak wspomniałem, inicjatywa jest starsza.
Mhm.
A jeśli chodzi o poglądy, to faktycznie młoda lewica jest dość lewicują, no bardzo lewicowa nieraz, no, chociaż to też zależy, bo wywodzą się od około blisko takich centrolewicowych nurtów socjaliberalizmu.
Mhm. Mhm. No ale oni popierają to, czego wy na przykład nie popieracie, prawda? I czy, tak. i czy was troszeczkę, przepraszam za to słowo, nie brzydzi rozmawiać z lewicą, że no, no wiem, rozmawiamy na zupełnie inny temat, ale wy macie zupełnie odmienne zdanie na inny temat, gdzie my absolutnie nie chcemy nawet o tym rozmawiać.
Ale są sprawy, gdzie można zagłosować, coś poprzeć ręka w rękę i to będzie bardzo dobre rozwiązanie.
Mhm.
Na przykład, tak.
Strefy, tak? Bez spożywania. A jeszcze jakieś pomysły są? Bo słyszałem, że we wrześniu coś nowego szykujecie, że dogadujecie się w innej jeszcze y, sprawie.
Znaczy, tu dokładnie nic nie mogę zdradzić, ale mogę powiedzieć, w jakich sferach możemy się zgodzić. Na, na przykład załóżmy, że mamy problemy na drogach i po prostu <laughs> należy to rozwiązać.
To proszę powiedzieć.
Na przykład dodać e, liczniki do sygnalizacji świetlnej, e, rozwiązać sprawy technologiczne, na przykład czymś takim jak progi zwalniające, bo tak, ogólnie chodzi o...
No to stworzy się, to, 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 to już nie zabierajcie pracy stowarzyszeniu, które zajmuje się tak. z osobami niepełnosprawnymi. Z tego co wiem, liczniki no, pojawiają się. Podejrzewam, że w ramach finansów, w ramach pieniędzy będą na innych skrzyżowaniach się pojawiać, ale co jeszcze? Coś, co rzeczywiście no, pokaże, że to jest młoda lewica, młoda prawica, młodzi demokraci.
Jeżeli jest słowo młoda, młodzi, to należy się też skupić na sprawach dla młodzieży i to jest właśnie też z myślą o młodzieży, ponieważ, ponieważ no nie oszukujmy się, Częstochowa się wyludnia w sporej części, a tu chcemy mieć inicjatywę taką promłodzieżową, żeby jednak młodzież pomyślała, a może jednak fajnie będzie w tej Częstochowie.
Mhm. O! To nawet miło. Mhm. Rozumiem. Nie macie ochoty zastąpić swoich starszych kolegów, którzy nie potrafią gdzieś tam na górze y, dogadać się, porozumieć, a, a wy potraficie. No w jednym temacie, ale no ktoś może powiedzieć przykro, że na temat alkoholu dopiero tutaj w strefie tej, y, tego spożywania alkoholu dogadujecie się, a na inne tematy nie potraficie się dogadać.
Jeśli chodzi o zastępowanie, to to jest kwestia indywidualna i indywidualnych ambicji.
Mhm.
Więc nie mogę opowiadać za ogół, ale
A jakie pan ma ambicje w tym momencie? Pan by chętnie zastąpił starszych kolegów, którzy gdzieś tam na górze no, no nie potrafią się dogadać, tak?
wydaje mi się, że do tego jeszcze przyda mi się doświadczenie, bo do działania przyda się trochę pokory jednak.
Mhm. Mhm.
A warto też wyczerpywać środki działań, jakie my mamy lokalnie, nawet bez stanowisk.
Mhm. Ale prywatnie, jak się nie spotykacie, to ktoś z lewicy nie ma do pana pretensji. A, ty to jesteś taki konserwatysta, na te tematy w ogóle nie chcesz rozmawiać, a my też byśmy jako młodzi chcieli, załóżmy, żeby tak. marsz jakiś tam wolności, niepodległości przeszedł alejami i tak dalej. Wy nie chcecie, bo od razu myślicie, że nie wiadomo, co my chcemy tu wprowadzić. Są takie rozmowy między wami?
Właśnie aż takich kłótni nie ma, bo niektórzy w miarę wieku, tak w prywatnych rozmowach aż tak dużo nie pchają tematów polityki, bo po prostu jest tego przesyt.
Mhm. Mhm.
Już ogólnie Nazwijmy to, mamy taką polityczną atmosferę, gdzie to jest niczym mgła, którą wdychamy w płuca dosłownie i działa na nasz umysł.
Dobrze, to na zakończenie, panie Jakubie, zapytam, gdyby to spożywanie alkoholu w miejscach publicznych doszło do skutku, bo to piszecie do pana prezydenta, do Rady Miejskiej, tak, żeby, do Rady Miasta, żeby się na to zgodziła, wyraziła taką wolę i, i gdyby się udało wprowadzić ten nowy przepis, będą konflikty, będą nieporozumienia, policja nie będzie wiedzieć, jak interweniować. Pan jako przyszły mediator, bo z tego co wiem, pan chce się zajmować konfliktami, będzie w stanie pomóc? Tak z ciekawości zapytam.
Z przyjemnością bym doradził, ewentualnie nawet spróbował rozpisać jakieś strategie, jeżeli by było na to zapotrzebowanie, ale w miarę możliwości wierzę w tą naszą policję, ponieważ to są ludzie, którzy często tam robią, działają misyjnie, ponieważ no, niektórzy tak narzekają na pensję, ale jednak czasem wierzą w to, co robią.
Mhm. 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 Mhm.
I właśnie liczę, że tacy ludzie będą takim natchnieniem, które spowoduje, że będzie bezpiecznie w tym parku Lisinieckim wówczas i e, powiedzmy, że wzrośnie nawet zaufanie do policji.
Mhm. Mhm. O, proszę bardzo. A wy byście byli za tym, żeby w alejach prowadzić taką trochę wolną strefę? Bo też kulturalnie kamery podglądają, nic się nie dzieje, od razu by Straż Miejska mogła interweniować. W alejach Najświętszej Marii Panny.
Na ten moment jest to dość radykalne rozwiązanie, ale wydaje mi się, że wszystko by zależało od tak naprawdę tego, czego by mieszkańcy chcieli.
Mhm.
A na przykład, jak dobrze pamiętam, kwadraty są w części terenem prywatnym, więc teoretycznie można by traktować tamten teren jako taką strefę, podobnie jak przy akademikach.
Ale miejsce publiczne. Dobrze, bardzo dziękuję. Pan Jakub Bitner z Młodej Prawicy był gościem w sieci. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.